Chodź do mamuni. Chodź, kochanie. No chodź tu do mamusi, chodź. No pięknie, no dawaj, dawaj dalej. Tosia. Chodź do mamusi, zmęczyłaś się? Chodź. Chodź, skarbie. Jak pięknie. No chodź, no chodź do mamuni. No chodź tu do mamuni. Jeszcze nie umiesz zakręcać, tak? Nauczysz się, powiedz. No chodź do mamy. No chodź tu do mamuni. No chodź, moja krużyneczko, no cześć. Tak, cześć. No ślicznie, poproszę buzi. Buzi chcę? <laughs> Super. Okej, pa pa.